Siemano widzowie, z tej strony Garnuszek Polska, a dzisiaj recenzja Sonic Forces wydanego w 2017 roku na konsolę PS4, Xbox One i pewnie na coś jeszcze, na przykład pralkę cichego. Więc jedziemy. Ta fabuła opowiada o tym, jak zły dr Eggman chce przejąć cały świat, czyli normalka, i Sonic mu to przeszkadza, ale oczywiście Sonic nie byłby sobą. I poznajemy nowego złoczyńcę zwanego Infinite. Ten zabija Sonika i wszyscy płaczą, a Tails dostaje depresji. Potem, no i Eggman przejmuje cały świat poza jedną małą wioseczką, gdzie utrzymuje się ruch oporu i ma dołączyć nowy rekrut, a całą sprawą Knuckles sobie steruje, tak? I o ile
Sonic, Eggman's forces are surging into the city. We need you here now!
Hold on, Tails. I'm on my way.
ogółem jeśli chodzi o fabułę, to jest ona ok, ale jeśli nie masz w dodatku Shadow Episode, to nie wiesz, skąd się wziął Infinite.
We don't have time to lose. Better kick things up a notch.
Dlaczego ma Phantom Ruby, coś takiego. I ja wiem, że ta gra została przyjęta raczej mieszanymi ocenami jak Sonic Heroes, ale nie mogę być źle do niej nastawiony.
Man, look at the size of that thing. I guess all kinds of things show up when your neighborhood turns into a desert.
Może powiedzmy sobie tak. Głos gameplay jest dobry.
Cleanup's gonna be a chore.
Chociaż w Sonic Generations, jeśli nie kupię, to nagram to, był o niebo lepszy i było więcej ścieżek, a ona jest tutaj bardzo liniowa, a niektóre poziomy są...
There's sand everywhere. Green Hill's looking a lot more like Sand Hill right now.
<coughs>
This place is a wreck.
Powinien...
Thanks, Eggman. One of my favorite spots is all ruined.
Kurde, zapomniałem o nim.
This is it for Green Hill, so the city must be close. Let's get ready for some action.
I po prostu te poziomy stają się bardzo liniowe i no nie są zbyt ciekawe, tak?
Jeśli chodzi o boost gameplay, jest on ok. Naprawdę. Gorzej wypada nasza postać, bo gdy stworzyłem moją postać, to powiedziałem, o, ale fajnie, no, ciekawe to będzie, tak? <laughs> Jak bardzo się myliłem. Otóż wezmę sobie jakiś poziom i wam pokażę, co to jest.
I need a status update on the people who couldn't evacuate in time.
Tak.
We're engaging enemy forces and can't search for civilians right now.
Nasza postać w ogóle prawie nie jest szybka.
Fighting is too fierce for us to help out as well.
Sonic zawsze opisywał wielkie prędkości, platformówka, i dlatego boost gameplay to według mnie jest naprawdę coś fantastycznego.
Sounds like you're our only hope, rookie. Rescue is in your hands.
To dlaczego nasza postać jest wolna? Nim się nie da normalnie grać. I ten Wiz wprowadzony ze Sonic Colors naprawdę nie pomaga.
Those are Death Egg robots.
Jeśli oni myśleli
Being mass-produced now?
Uh-oh, this ain't good. Might be too much for the rookie to handle.
naprawdę, serio,
Still, we can't just ignore him.
serio Sonic Team zabrali coś, co było naprawdę świetną rzeczą w tych grach.
You got this, right, rookie?
Ale nie, trzeba było oczywiście zniszczyć Sonic, zniszczyć w ogóle całą postać naszą, czyli nasz awatar. I gra nim się
Nice work. A fine display of skill.
fatalnie. No.
You really showed him who's boss!
Przykro mi to mówić, ale
Come on! How am I gonna top that?
tak naprawdę. A walki z bossami, ło panie! Jak gramy Soniciem boostującym, czyli tym nowoczesnym, okej.
We've broken through enemy lines. The rescue is underway.
We secured an escape route, so there's a safe way out.
Naprawdę. Ale jak się gra awatarem, to no nie, no po prostu no nie.
Thanks to the rookie, things are turning around. Let's keep this momentum going.
Nie mogę nim grać. Czy naprawdę ktoś uważa, że granie tą postacią jest zabawne? Bo według mnie to nie jest nawet zabawne, to jest wręcz męka. Używanie tej cholernej kotwiczki tam haku. I nie. Niestety, za dużo jest poziomów z tym naszą z naszą postacią i to trwa naprawdę za długo. I to nie jest miłe. To jest wręcz Naprawdę niepotrzebny. Nie wiem w ogóle. Nie, ja się poddaję. Mówiłem, ja nie chcę nią grać. Koniec. Także wiecie. Raczej nie jestem. A granie klasycznym Soniciem. Matko Przenajświętsza, zróbcie mi coś, a naprawdę nigdy już nim nie zagram. Granie Soniciem klasycznym to jest gorsze niż Sonic Generations.
Radar shows Eggman up ahead. Enemies could be lying in wait, so watch your step.
Myśleliście, że co, w Sonic Generations było to tak złe?
I get the feeling Eggman has some tricks up his sleeve.
<laughs> Poczekajcie, aż zagracie w Sonic Forces. I jeszcze muzyka. Sonic zawsze słynął z bardzo dobrej muzyki. Jak była gówniana gra, to zawsze muzyka raczej dawała radę. A tutaj jej się po prostu nie da słuchać. Chodzi mi o klasycznego Sonika. Naprawdę, czy ktoś uważa, że to jest śmieszne? Że nie da się zrobić homing attack, to nie, nie, nie. Nic się nie da grać. I on nie jest nawet szybki. Ja rozumiem, że pierwsze gry nie były jakoś specjalnie szybkie, jak teraz boost gameplay, ale no to nie, ten styl mi w ogóle mi nie przypasuje. Jestem do bólu po prostu.
This is terrible. They've made a total mess of this place. We have to stop Eggman and end this war quick.
Jeśli chodzi o fabułę, to w sumie nie wiem, po co jest tu klasyczny Sonic. Nic nie mówi, a Tails w sumie prawie tylko z nim gada. I tyle. Ale no tak, bo przecież ten. A skąd się bierze Infinite? Dlaczego pracuje dla Eggmana? Dlaczego jest taki bucowaty? Dlaczego jest tak fatalnym antagonistą? Nie dowiemy się oczywiście z gry, tylko z darmowego DLC. Chociaż to dobrze, że epizod Shadow. Sam Infinite to jest jakaś porażka. Gościu, który naprawdę, ja nie wiem, co on chciał zrobić. Co? Nie. Jego motywacje są bezsensowne, sama postać nie ingeruje. I przeszedłem już epizod Shadow i tego, co zrozumiałem, on jest takim bucem, bo przegrał z Shadowem. Tak, ten facet tak się zachowuje dlatego, bo Shadow też mu skopał dupę. Tak.
Be careful, Sonic. I'm detecting a ton of readings besides Eggman, too.
Bo przecież on musi być najlepszy, on musi być taki wspaniały, a tu jakiś jeż, który jest...
One is stronger than the others.
Shadow jest naprawdę fajną mordeczką.
What could it be?
I naprawdę. Dobra, nie, ja tych poziomów nie.
Jeśli chodzi o te poziomy, to są, że grasz z naszym awatarem i boostującym Soniciem. I one są średnie. Jak się gra boostującym Soniciem, to są ok. Są one ok. Sama fabuła jest raczej taka średniawa, ale muszę pochwalić grafikę, muzykę oraz boostującego Sonika. A minus to awatar klasyczny ten. Te poziomy są raczej średnie, więc do minusów i plusów raczej ich nie będę zaliczał. I nie będę ich pokazał, bo nie. Jeśli chodzi o dodatkowe postacie, to są to na przykład Super Sonic i ta postać jest,
Sonic, Eggman's forces are surging into the city. We need you here now!
Hold on, Tails. I'm on my way.
jakby to powiedzieć, zepsuta? Tak, ta postać jest, no zaraz zobaczycie.
We don't have time to lose. Better kick things up a notch.
Teraz mogę tak cały czas przejść poziom. Nie muszę na nic zważać. Nie kończy mi się boost. Więc nie umierać, nie?
Man, look at the size of that thing. I guess all kinds of things show up when your neighborhood turns into a desert. Cleanup's gonna be a chore.
No a jeśli chodzi o <clears throat> Sonika Super, to możecie go tylko po przejściu poziomu. Jak chcecie wbić rangę S, to zapraszam.
There's sand everywhere. Green Hill's looking a lot more like Sand Hill right now.
To jest darmowe DLC, jeśli macie Sonic Forces, to bardzo chętnie możecie sobie kupić.
This place is a wreck. Thanks, Eggman. One of my favorite spots is all ruined.
Ale to wiecie, to jest jakby przejście całego poziomu trzymającego kwadrat i nic więcej.
This is it for Green Hill, so the city must be close.
Więc no.
Let's get ready for some action.
Więc tyle. Naprawdę. Proszę bardzo. Voice acting, jak już mówiłem, jest wspaniały. A teraz przejdźmy do Shadow Episode, tak?
Epizod Shadow jest przed akcją gry. I mamy tu historię Shadowa, po którym możemy nim grać. Po Sonic 2006 nie można było grać Shadowem. Naprawdę. I te poziomy, o ile osiągnięcie rangi S, jeśli ktoś grał w inne części, jest wyjątkowo łatwe, to tutaj trzeba zabrać wszystkie cholerne pierścienie.
That area is enemy territory. Keep going, Shadow.
I sama historia jest okej, ale nadal nie rozumiem, dlaczego Infinite taki jest na ból dupy o to, że o Jezus, on
Extermination proceeding without incident. No problems to report.
Extermination?
przegrał z Shadowem, a muszę wszystkich zniszczyć.
This is supposed to be a recon mission. You can't go making a big scene.
I tak płacze jak taka nastolatka, Boże święty.
You should have known better than to send Omega on an op like this.
Oczywiście jest tu też glitch i teraz, proszę Państwa, mogę latać. Myślicie, że co? Shadow nie umie latać, a ma przecież buty odrzutowe. Jednak same poziomy Shadowa to nie jest typowy burst gameplay, to jest bardziej platformówka, burst gameplay, unikanie przeszkód.
This is E123 Omega.
Tak to możemy nazwać, dobrze?
All sensors offline. Damage to parietal lobe region.
Jedyne, co się różni od zwykłego Sonika, to jest to,
Casualty report. Fallen. Shadow to be eliminated.
że na Shadow, jak jest taka horda, możemy to nazwać Tsuchimai, to
Omega, what happened? What's going on over there?
Unidentified system intrusion.
może takim zmasowanym homing atak zniszczyć.
Emergency withdrawal. I am E123 Omega, the most powerful.
A jeśli to się nazywa jakoś inaczej, to fani Sonika napiszcie mi w komentarzach. Bo ja nie wiem. O, coś takiego. Aj. No, jakby zrobić taki cały pas. O, to są właśnie te. Okej, ja rozumiem, że Shadowa chcieli dodać, bardzo się cieszę, ale czy naprawdę nie mogliśmy nim grać, nie wiem, w normalnej historii, tylko musieliśmy kupować i usiadać jakiś dodatek? Aż tak było to trudne? I Shadow ma raczej no nawet dobrą historię. Przynajmniej rozumiem, dlaczego Infinite robi to, co robi. No, ten dodatek był potrzebny, żeby wypełnić jakieś luki. Przynajmniej można było grać Shadowem. I ocena ogólna Sonic Forces, tak? Jest to na pewno gorsza gra niż Generations, Colors, ale nie jest to tak samo słaba gra jak Sonic 2006, Shadow the Hedgehog, Sonic in the Secret Rings, czy Sonic Boom. Jest ona na poziomie lepszym niż Sonic Heroes. Coś takiego. Więc daję tej grze 7 z minusem na 10. Mam nadzieję, że doczekamy się dobrej gierki jeszcze z naszym ukochanym niebieskim jeżem. A ja się z wami żegnam. To była recenzja nie jakaś wybitna, ale wiecie, ja tam też muszę... Ja też nie jestem recenzentem, tak? Ale lubię Quasar, lubię no. Więc także trzymajcie się i cześć!